Cześć, mamy dwadzieścia osiem metrów bieżących siatki ogrodzeniowej. Chcemy nią ogrodzić prostokątny ogródek przylegający jednym z boków do ściany domu. Jakie powinny być wymiary ogródka, aby jego powierzchnia była jak największa? No to narysujmy sobie ten nasz płotek, jak będzie wyglądał. Będzie ten ogródek przylega do domu, więc nie musimy z jednej strony go ogradzać, prawda? Więc wystarczy ogrodzenie dać z trzech stron. I teraz będzie to prostokąt oczywiście i ograniczony domem. Możemy sobie narysować, że dom będzie zieloną linią narysowany i będzie tutaj z tej strony jest dom. Czyli możemy sobie oznaczyć, że wymiary naszego prostokąta to będzie A i B i wiemy, że mamy dwadzieścia osiem metrów siatki, co oznacza, że musimy ogrodzić dwie, dwa odcinki o długości A i jeden o długości B i to się równa dwadzieścia osiem. No to wyliczmy sobie z tego B. Będzie dwadzieścia osiem odjąć dwa a. To teraz podstawiamy sobie do wzoru na pole, prawda, bo mamy być, ma być największa powierzchnia. Wzór na, wzór na pole to będzie A razy B. B mamy już wyliczone, czyli to będzie dwadzieścia osiem minus dwa a. Mm, tutaj po przeliczeniu wychodzi minus dwa a kwadrat plus dwadzieścia osiem a. I teraz zobaczcie, tutaj mamy funkcję kwadratową, czyli możemy sobie zapisać, że to będzie funkcja zależna od boku a, czyli od argumentu a, minus dwa a kwadrat plus dwadzieścia osiem a. Narysujmy sobie wykres, tylko rysuję oś x, bo nie interesuje mnie, gdzie on jest, jak przesunięty jest w prawo czy w lewo. Ramiona są w dół, czyli to znaczy maksymalna wartość będzie na wierzchołku tej funkcji, czyli ta funkcja obrazuje nam pole za pomocą literki wyrażone i będziemy obliczać, kiedy, dla jakiego a, dla jakiej długości boku tego ogrodu będzie ten, to pole największe. Czyli teraz możemy sobie obliczyć a wierzchołka to będzie minus b przez dwa a, zawsze ten sam wzór z funkcji kwadratowej, czyli minus dwadzieścia osiem dzielone na minus cztery, czyli równa się siedem, czyli mamy jeden bok wyliczony, a jest równe siedem. No to podstawiamy sobie do wzoru na b. B będzie równe dwadzieścia osiem minus dwa a, czyli minus czternaście i tutaj wyjdzie nam czternaście, czyli jeden bok ma siedem, a drugi czternaście. Mamy takie wymiary ogrodu.